Ja cały czas mówię to samo. Ja mam kontrakt w Rakowie i ja mogę chcieć pracować gdzieś, ale też rozumiem, że ten kontrakt jest obowiązujący. Ja nic nie robię przeciw Rakowowi, tak? To chyba dzisiaj było widoczne i poświęcam się tu w pełni, nie mając dnia wolnego ostatnio, tylko pracując po to, żeby Raków wygrywał. A to, że mogę chcieć coś, to chyba nie jest w życiu nic złego, nie? I jeżeli, no, przed chwilą pan mówił to o jakimś zamalowaniu murala, no trudno, no. Jeżeli ktoś mnie nie szanuje, no to ja nie będę rozpaczał z tego powodu, nie? I ktoś nie docenia tego, co ja tutaj zrobiłem. Okej, ja też, niech pan mi uwierzy, ja będę spokojnie z tym żył, bo ja wiem, ile temu klubowi oddałem, ile poświęciłem swojego życia, nie? I tu nikt mnie nie wybije z rytmu, chociażby tych kibiców były miliony, nie? Bo ja wiem, co ja robiłem do tej pory i ja śpię spokojnie, przespałem całą noc, nie? Wstałem, pracowałem od 6, tak jak zwykle. Nic się nie zmieniło. I się nic nie zmieni. Czy będę tutaj w Rakowie jutro? Nie wiem, być może nie, będę tydzień, może nie, a może miesiąc, a może wypełnię kontrakt do końca, nie? Przecież ja nic nie powiedziałem takiego, że ja gdziekolwiek odchodzę, tylko powiedziałem, jaka jest prawda, że chciałbym odejść. I to jest zasadnicza różnica, nie? Bo jeżeli ja bym był nieprofesjonalny, to bym po prostu nie prowadził drużyny, tak? Ale podchodzę profesjonalnie i no chcę zrobić wszystko dzisiaj i robiłem wszystko, tak? Jeżeli trenerem będę Rakowa jutro, to też zrobię wszystko, żeby on wygrywał po prostu.